Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test najnowszej wiertarko-wkrętarki Parkside model Performance o oznaczeniu PP BSA 20 Li A1, czyli wkrętarka o momencie obrotowym 150 Nm. Zapraszam. Zanim przejdziemy typowo do testu, to chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to będzie mi miło, jeśli zostawisz subskrypcję. Mi to zawsze pomaga w jakimś rozwijaniu kanału, a dla zachęty powiem tylko, że mam już zamówioną najnowszą szlifierkę kątową Parkside Performance model D4, który posiada regulację obrotów i lada chwila też pojawi się jej test. No dobrze, mamy taką nowość Parkside'a, bardzo ciekawą. Nie spodziewałem się, że wyjdzie taka wkrętarka o takim aż dużym momencie obrotowym, czyli 150 Nm. Wkrętarka dopiero co się pojawiła, jest już u nas w Polsce dostępna. Ja mam dosłownie chyba kilka dni wcześniej, ponieważ kupiłem w Czechach. Ale nie o tym. Jak widzicie, wkrętarka jeszcze zapakowana. Zerknijmy sobie tak pierwszy rzut oka na opakowanie, czy mamy tu jakieś informacje. Oczywiście oprócz modelu mamy informację o obrotach na biegu pierwszym. Jest to 550 obrotów na minutę, na biegu drugim 2200 obrotów na minutę. Mamy dodatkową rączkę, niemałą, zresztą zaraz się jej przyjrzymy bliżej. No i mamy oznaczenie, że jest to 150 Nm momentu obrotowego. Tutaj tam jakieś wiadomo marketingowe, że dłuższa żywotność, dłuższy czas pracy na baterii dzięki silnikowi szczotkowemu, bezszczotkowemu nas nie interesuje. Zobaczmy sobie tutaj. Oprócz obrotów, które już podałem i mocy i momencie obrotowym, mamy 25 ustawień sprzęgła plus wiercenie, uchwyt wiertarski od 1,5 mm do 13, no i podane mamy tutaj też maksymalne średnice wiercenia, co jest 150 mm w drewnie, no robi wrażenie. 16 mm stali. Co ważne, tutaj akumulator, jaki jest polecany, to akumulator z serii Smart, czyli czwórka lub ósemka Smart, ponieważ wkrętarka, jakkolwiek to brzmi, jest Smart. Mamy tutaj jakieś ready to connect. Wszystko to na tym filmie postaramy się sprawdzić. Oczywiście jak to w Performance 5 lat gwarancji, a teraz już otwórzmy sobie to i zobaczmy, co tam w ogóle jest siedzi. No i jest i on, a może bardziej ona, bo to wkrętarka. W walizce mamy oprócz instrukcji, którą już pozwoliłem sobie wyciągnąć, oczywiście tylko wkrętarkę i ten potężny uchwyt boczny. Wyciągamy sobie to. Walizka, no słuchajcie, standardowa walizka z serii Performance. Kto miał, ten wie mniej więcej czego się spodziewać, jakiego plastiku, jakich uchwytów. Pokażę tylko, że metalowe. Walizka nas nie interesuje. Ląduje gdzieś tam. No i mamy wkrętarkę. No i co? Pierwsze wrażenie, no kurde, młotki są mniejsze, ale no 150 Nm moglibyśmy się tego spodziewać, tym bardziej po firmie, jakby nie było dla Majsterkowicza, jaką jest Parkside. Może zacznijmy od tego, że słuchajcie, 150 Nm to ile wyjdzie, ile ona ma w testach, jeżeli w ogóle to się da jakoś sensownie stestować, nie ma za bardzo znaczenia. Chodzi mi o to, że 150 Nm to jest absolutny rekord, jeśli chodzi o półkę dla majsterkowiczów, czy dla jakichś tam półprofesjonalistów. Mamy Erbauera, który według mnie jest taką właśnie półką półprofesjonalną, nie dla amatorów, nie typowo profesjonalną, nieważne, to każdy może to inaczej określić, ale wiecie, o co chodzi. I tam mamy wkrętarkę 120 Nm. Żadne inne takie marki, tym bardziej z marketów, no nie osiągają takich mocy, co tu dużo mówić, nawet profesjonalne marki niektóre nie mają w swoim portfolio wkrętarki tak silnej. Dobra, może po prostu się jej przyjrzyjmy. Słuchajcie, ja sobie wepnę akumulator na razie tylko po to, żeby po prostu wkrętarka łatwiej mi przed kamerą tutaj się prezentowała.
Dobra, jest to potężne, może weźmy coś do przymiarki, ale co ja mam tu tak naprawdę przyrównać? No nie, mam Ryobi, który ma 95 Nm. No jest zarówno węższe, jak i krótsze. No nie będę już tutaj, znaczy no będę, bo pokażę, ale to drastyczne porównanie. Ten DeWalt ma 65 Nm, no ale to ma 150 Nm, ponad dwa razy tyle. Tutaj śmieszne takie frezowanie na ten uchwyt boczny, z tego co kojarzę. Tak, bo tutaj są takie specjalne ząbki, przeostrzę Wam. Tutaj są ząbki, czyli mamy tak naprawdę bardzo dużo możliwości dopasowania kąta tej rękojeści. Budowa wkrętarki ogólnie standardowa, no bo wiadomo, obroty lewo, prawo, bieg pierwszy, drugi. Natomiast jeśli chodzi tutaj o wybór wiercenia i wkręcania, to mamy to rozwiązane przez taki pierścień, czyli nie trzeba sprzęgłem całym kręcić od jedynki do ostatniej pozycji, bo możemy sobie gdzieś tam sprzęgło zostawić na jakiejś pozycji, ustawiamy wkręcanie, a potem jak chcemy wiercenie, no to wiercenie. Zobaczcie, jakie to jest szerokie, <laughs> przez co uchwyt wiertarski wygląda komicznie, taki jakiś mały. Czekajcie, porównam do czegokolwiek, czy to jest... No nie no, uchwyt wiertarski jest takiej samej szerokości, jest krótszy, ale jeśli chodzi tutaj o średnicę jego, no to jest taki sam jak w każdej wkrętarce, więc po prostu tak duży korpus, tak duże tutaj body <laughs> powoduje, że wygląda to naprawdę śmiesznie. Co mamy jeszcze coś tutaj ciekawego? No, lampka na dole, o której potem będzie kilka słów. Uchwyt do paska bocznego, uchwyt boczny do paska, w ten sposób już wstępnie zamontowany. Tajemnicza ikonka, ikonka smart, która się powinna zapalić, jeżeli połączymy się ze smartfonem. Kliknijmy to. No i coś tam mruga. Smartfon mam drugi w kieszeni, bo jednym nagrywam. Połączyło się także, jest połączona z aplikacją Lidl Home. Dobra, bieg pierwszy, pokażę Wam, jak to pracuje. Wezmę troszeczkę bliżej mikrofon. Podniosłem ją, bo wibracje przenosiły się na blat. Przejdziemy na bieg drugi. Jeśli chodzi o odgłos, powiem Wam, że raczej standardowy jak wiertarko wkrętarki z silnikiem bezszczotkowym. Niczego tutaj nowego nie zauważyłem. Zmierzmy sobie teraz tego kolosa. Zacznijmy standardowo od długości. Długość wkrętarki to 20,5 cm. Nie mało. Wyciągnijmy sobie akumulator, żeby zobaczyć bez akumulatora. Wysokość to 21 cm do tych tutaj takich najwyższych momentów. Weźmiemy sobie jeszcze suwmiarkę i zobaczymy grubość, bo tutaj jest no naprawdę nieźle. Ona mniej więcej korpus, z tego co widzę, ma bardzo, bardzo podobny 7,2 cm. No nie mało. Zróbmy sobie jeszcze sprawdzenie wagi. Co tu nam się włączyło? Jakieś dziwne. Dobra, mamy gramy. Kilogram 700 bez akumulatora. Gdyby kogoś interesowało z akumulatorem czwórką, no to już jest 2300. No czuć to w ręku, co tu dużo mówić. Weźmy sobie jeszcze wstępnie, załapmy jakkolwiek tą rękojeść boczną. Sorry, ale równocześnie mówię, myślę i robię.
2600. Dobra, zobaczmy sobie przy okazji, jak tą rękojeść się montuje, jak to działa. Słuchajcie, jeśli chodzi o rękojeść boczną, no to tutaj tą końcówką, tą rękojeścią luzujemy ten tutaj metalowy pierścień. Tutaj mamy, tak jak pokazywałem, takie ząbki. Gdzieś to sobie musimy trafić w któryś z frezów. Chyba muszę mocniej poluzować zdecydowanie. Tak. Aha, no i teraz tak naprawdę dowolność pozycji, to jest akurat fajne i przykręcamy. W ogóle na opakowaniu jest napisane, zresztą zaraz to zobaczymy sobie. Chcę Wam jedną rzecz pokazać, a mianowicie o to mi chodzi. Szybko mocujący uchwyt wiertarski z metalu z blokadą promieniową RUM, ROM, RUM, nie wiem jak to się czyta z niemieckiego, Extra 80 Made in Germany. Cokolwiek to znaczy, czyli pewnie, że jest teoretycznie jakiejś lepszej jakości. Co ciekawe, zobaczcie, tutaj jeszcze jeden motylek i wejście na tak jakby ogranicznik głębokości wiercenia, którego w zestawie nie ma, albo ja nie miałem. Nieważne. Generalnie na razie rękojeść odkręcamy, bo to ten kawał rękojeści tylko tutaj przestaje. No i dobra, słuchajcie, może zerknijmy sobie teraz do aplikacji Smart, co mamy ciekawego, jeśli chodzi o tą wkrętarkę. Dobrze, słuchajcie, mam to połączone. Oczywiście ja tego Smarta raczej nigdy nie używałem, odkąd to wyszło i tak naprawdę musiałem zrobić aktualizację oprogramowania, czyli tego Lead Home, musiałem zrobić aktualizację w akumulatorze. Musiałem na nowo to sparować, bo się nie wiem dlaczego rozłączyło to wszystko ze sobą, także jak zwykle trochę zabawy. No dobra, ale nie każdy musi to używać, a to są testy i trzeba zobaczyć, o co tu chodzi. Jak widzicie, akumulator czwórka gotowy do pracy i tutaj mamy informację o urządzeniu, nie podłączono żadnego inteligentnego urządzenia. Podłączmy w takim razie, zobaczmy, co się wydarzy. No nie wydarzyło się nic, może trzeba kliknąć. O, rozładowywanie. O, załapało. PPBSA 20 LIA 12201, jakiś tam kod w środku. Dobra, tutaj czy nam coś doszło? Nie, tu nam nie doszło. W ogóle może żebyście to lepiej widzieli, to zróbmy sobie coś takiego. Wybaczcie za tą amatorkę, ale teraz widać. Dobra, informacja o urządzeniu. Klikamy. No i mamy naszą wiertarko-wkrętarkę. Tutaj jest jakiś wirtualny identyfikator narzędzia. Wybaczcie, ale <laughs> zabluruję go sobie w programie do edycji, bo nie wiem, do czego to jest i czy to się może komuś przydać. Model narzędzia, prąd rozładowania narzędzia. Wciśnijmy sobie narzędzie, zobaczmy, czy coś tu się zmieni. Nie. Zmieńmy bieg. Dobra, nie ma. Może nie ma obciążenia, więc nie ma też tutaj tego prądu w amperach wyrażonego. Zobaczymy podczas pracy. Prędkość obrotowa narzędzia. Tutaj możemy wejść w to. Aha, no to nam pokazuje poziom pierwszy, jaki jest poziom drugi. No to po co to w sumie? Co mamy dalej? Poziom prądu, bieg pierwszy, bieg drugi. Aha, dobra, inaczej. Tutaj w ogóle mamy tryb ekspert i teraz tak, jak włączymy na przykład tryb wydajność, To zobaczcie, że nam znikają niektóre funkcje. Co tu nam zostało? Poziom prądu i poziom obrotowa biegu. Czyli nam znikło to, co przed chwilą pokazywałem. Wejdę jeszcze raz w tryb ekspert i nam się pojawia dodatkowo opcja regulacja prędkości względem narzędzia. I tutaj możemy sobie coś regulować. Czekajcie, czy to się przesuwa? Przesuwa. Aha, no dobra, to ciekawe, czy możemy w takim razie poziom prądu bieg pierwszy i regulacja prędkości. Zmniejszmy ją na malutko. No dobra, 3% potwierdź. I co się wydarzy? Słuchajcie, działa. Na pewno nie są to 3%, ale zdecydowanie zwolniła. Damy sobie na, nie to, dajmy sobie na 50 około. No, 43 niech będzie. No dobra, spoko. Dosyć fajna opcja. Jak ktoś robi jakąś powtarzalną pracę, gdzie takie coś mu przyda się, no to naprawdę spoko. I co? I możemy też zrobić w takim razie bieg drugi. Wybierzmy bieg drugi. Zmieńmy wkrętarkę na bieg drugi. Teraz powinna być 100%. No i słychać, że zasuwa jak wściekła. I zmniejszmy sobie też na, nie wiem tam, co się uda kliknąć, 16. No dobra, to dosyć fajne, ciekawe. Co my mamy dalej? A, prąd rozładowania, zobaczcie, wskoczył 4 ampery, czyli gdzieś tam z opóźnieniem jednak coś działa. Wróćmy sobie tutaj wszystko na bieg pierwszy, zostawić na 100%. A tutaj zostało to 16 z biegu pierwszego. Wiecie, w tych aplikacjach, tym bardziej w takich amatorskich sprzętach, to może to różnie działać, no ale mówię, to są testy, chcę pokazać Wam, co tutaj mamy, co tutaj się dzieje. Odrzut narzędzia, czyli tak zwany kickback z angielskiego. Czyli teoretycznie jak będziemy na przykład chociażby wiercić w metalu i nagle nam się zakleszczy wiertło, no to przy 150 Nm nie chcę myśleć, co to zrobi z nadgarstkami. Teoretycznie mamy tutaj funkcję odrzut narzędzia. Ja chyba ją sobie, wiecie co, dla bezpieczeństwa włączę. Może przy okazji uda się zobaczyć, jak to działa na teście, chociaż wolałbym nie, bo już miałem kontuzję nadgarstka i dziękuję. Tryb pracy narzędzi ekspert, no to słuchajcie, no pokazuję Wam w ekspert, bo w tych eko i profesjonalista czy coś takiego to po prostu będzie mniej tych funkcji. Przełącznik lampy. Przełącznik lampy, jak go zgasimy, to wszystko działa jakoś dziwnie. Aha, to się sam zapala, no dobra. Aha, i to co, teraz powinna być lampka wyłączona? Faktycznie, lampka nie działa. Więc włączmy ją sobie z powrotem, tutaj się w tle zapaliła. I co ciekawe, jasność oświetlenia. Nie jasność, tylko... Czekajcie, no tak, jasność oświetlenia, to kliknąłem. Czyli zmniejszmy sobie jasność lampki. Zobaczmy, czy to działa. Tak, działa. Lampka się ledwo tli. Też całkiem spoko. Wróćmy na 100%. Słuchajcie, w ogóle wiem, że może troszeczkę z tą aplikacją przynudzam, zawsze <laughs> możecie przewinąć. I co? Jasność oświetlenia, a ogólny czas pracy narzędzia. Tutaj mamy jakieś tam podstawowe parametry naszej wiertarko-wkrętarki, czyli fajna sprawa na nieuczciwych sprzedających, którzy mówią, że nowa, a tu będzie miała nawalone kilka godzin. Nie no, żartuję oczywiście. Ustawienie opóźnienia wyłączenia. O, to jest ciekawe. No to akurat dosyć fajne. Można sobie ustawić do...
Do 100 sekund na to wygląda podświetlenie lampki. Ustawmy 100, kliknijmy. Ja coś tam w tle pogadam, zobaczmy, czy chociaż nie zgaśnie po tych 10 sekundach. Dobra, słuchajcie, w końcu się pojawiły jakieś funkcje Smart. Czy to potrzebne komuś? No, szczerze mówiąc, taka troszeczkę kontrowersyjna sprawa. Ale z drugiej strony nikt nie zmusza nas, żeby tego używać, a mamy jakieś dodatkowe opcje, które niektóre z nich są naprawdę ciekawe. Trochę się zaplątałem, sorry. Chociażby ta obniżenie prędkości na drugim biegu mamy 2200 obrotów. Może być za dużo, może ktoś sobie chce tak wycelować w 1500, jak to potrafi jakoś dobrać, to spoko. Dobra, zabieramy się tak naprawdę za testy, zobaczmy, jak to działa. W międzyczasie mi się już doładowuje do końca akumulator. Będziemy to testować na 4 Ah akumulatorze Smart. Tutaj jest polecany, rekomendowany akumulator Smart, jest to wiertarko-wkrętarka Smart, więc no zostańmy przy tym akumulatorze. Na tą chwilę od razu mówię, nie mam ósemki. Wiem, że takie monstrum wypadałoby no, przetestować na ósemce. Za kilka dni prawdopodobnie będę mieć ósemkę, więc wtedy, jeżeli jesteście zainteresowani, to zrobię porównanie między czwórką a ósemką, czy coś tutaj zyskujemy. Na tą chwilę, tak jak mówię, testujemy na czwórce. Montuję stanowisko do testów i działamy. Dobra, słuchajcie, przechodzimy do testów. Zanim zacznę testować, chcę Wam tylko pokazać, jestem tutaj oczywiście sparowany z akumulatorem. Tryb Expert, wszystko na 100% poustawiane. Sam akumulator w trybie Performance, wszystko na maksa. To już odkładam na bok, po prostu żeby nie było, testujemy maksy. Nie będę się tutaj bawić w jakieś tam tryby eko i tak dalej. No i też słuchajcie, nie będę się bawić w małe wkręty, nie będę ukrywać. Mamy tutaj trzy belki 14, 14 cm. Łącznie ponad 40 złączone ze sobą dają nam, ponieważ no, będziemy nawet wkręcać wkręty 40 cm. Pominę sobie naprawdę dużo małych wkrętów, no bo mamy tu wkrętarkę 150 Nm. Jak widzicie, już leżą tu jakieś dwa maluchy, tylko dlatego, żeby sprawdzić sobie sprzęgło. Jeżeli ktoś się jednak uprze, żeby skręcać tym meble, no to warto sprawdzić, jak działa sprzęgło. Ustawmy sobie sprzęgło na biegu pierwszym i weźmy sobie naprawdę takiego mikrusa i zobaczmy, czy to w ogóle jest szansa, żeby sprzęgło zadziałało. Bieg pierwszy, czy jest ustawione wkręcanie? Nie było. Teraz jest ustawione wkręcanie. Spróbujmy. Dobra, kręci tam już gdzieś, wkręta już nie widać, kręci. No, można było się tego spodziewać. Zwiększmy sobie wkręt troszeczkę. Tutaj już powinno być ok, przynajmniej tak mi się wydaje. Próbujemy. Przypominam, że sprzęgło ciągle na jedynce. No i do takiego wkręta jest idealnie sprzęgło na jedynce. Nawet delikatnie ma problemy z wykręceniem. Więc jeszcze, żeby już Wam to... Słuchajcie, to jest tak wielkie, że ciężko jest to odstawić, bo zaraz się chcę przewrócić. Sprawdzę tylko ten wkręt, ile on ma, żeby dla Was tą informację podać. To są 3,2 cm. Także to jest, mniejszych nie mamy szans. No dobra, a teraz przechodzimy już do naprawdę poważnego wyzwania. Tutaj będziemy używać oczywiście bitów udarowych. Wiem, że nie jest to zakrętarka udarowa, ale po prostu bitów Milwaukee dobrej jakości. Zacznijmy sobie od takiego wkręta. On ma 16 cm. Oczywiście nie będzie on stanowił najmniejszego wyzwania, w teorii nie powinien dla takiej wkrętarki, ale chodzi o to, że będziemy testować go na biegu drugim. Dobieramy sobie bit i próbujemy. No i dobra, jest bieg drugi, jest pozycja wiercenie, czyli pomijamy sprzęgło i tak jak mówię, 16 cm.
Załapane, próbujemy. Potem już poszło pięknie, spróbujmy jeszcze raz. Ogólnie czuć tą moc, ale dlaczego się zatrzymała? Dobra, jeszcze raz. Poszło. Dobra, tutaj jakieś sęki. Może faktycznie moja wina. Przeniosę się kawałeczek dalej. Nie no, dobra. Idzie gładko. Zostajemy na biegu drugim i bierzemy 24 cm Fi 8. Spróbujmy gdzieś tutaj, żeby było dobrze widać w kamerze. Próbujemy. To na koniec to już było co prawda odcięcie. Ole, no nie no, czuć, że ma zapas mocy. Z odkręceniem też były delikatne problemy. Znowu spróbujmy sobie w innym miejscu. Nie no, naprawdę ładnie. Znowu tam jakiś delikatny problem. Zwiększmy poprzeczkę na 24 cm Fi 10. Tutaj muszę tylko zmienić bit na większy. I próbujemy. No słuchajcie, z lekkim dokliknięciem 24 cm Fi 10 wkręcone na biegu drugim. Przypominam, że dużo wkrętarek na biegu pierwszym nie daje rady tego wkręcić. Spróbujmy sobie wykręcić. Znowu z lekkim kliknięciem, ale jest konkret. Dobra, co my tutaj mamy kolejnego? Tutaj mamy znowu Fi 8, ale dłuższy wkręt też. Zostaniemy sobie na biegu drugim. 30 cm. Jaki tutaj jest bit? Ten mniejszy. Zmieniamy na mniejszego Torxa i próbujemy. Przypominam, 30 cm Fi 8. Załapane, bieg drugi, próbujemy. Kurde, widzę, że tutaj chyba się w za słabe wkręty zaopatrzyłem. Ma tam delikatne problemy, ale jest całkiem ok. Dobra. Fi 8, 40 cm. Bieg drugi. Wkręt niestety chyba jest lekko krzywy. Są to nowe wkręty kupione specjalne na ten test i próbujemy. Brawo. Próbujemy jeszcze raz. No tutaj już bieg drugi, przepraszam, faktycznie jest trochę za mało, więc bieg pierwszy to będzie formalność. No i teraz przejdźmy sobie do takiego zawodnika. To jest 34 cm, czyli 6 cm mniej niż poprzedni wkręt, ale Fi 10. Zostaniemy tutaj już na biegu pierwszym. Znajdźmy sobie jakieś miejsce załapane. Myślę, że to będzie formalność, ale spróbujmy.
Ładnie, gładko, co tu dużo mówić. Wykręćmy. Przejdźmy do wkrętów na nasadki. Dobra, mamy wkręt FI 10, długość 18 cm. Te wkręty już wiadomo, że stanowią poważne wyzwanie dla wiertarko-wkrętarek. Załapane, próbujemy. Formalność, aż delikatnie przekręciłem, wykręćmy. I przejdźmy do wkręta, który też kupiłem specjalnie na ten test. Do tej pory największy wkręt, jaki miałem, to FI 12, długość 16. Natomiast tutaj zaopatrzyłem się w troszeczkę dłuższy. Niestety nie było FI 14 w hurtowni, gdzie kupowałem te wkręty. Więc mamy FI 12, długość 20. Wiadomo, to się wkręca zakrętarkami, a nie takimi wkrętarkami, ale skoro Parkside takie cudo wyprodukował, to musimy je przetestować. Zobaczmy, mam nadzieję, że wytrzyma tu, o nie, ta nasadka z powrotem tą samą założyłem, że wytrzymają te udarowe wszelkie adaptery, że wytrzymają nadgarstki i ta rękojeść boczna. Widać w kamerze, widać. No i dobra, próbujemy. A jednak jest coś, co zatrzyma tego giganta. Doklikajmy to, teraz trzeba się dobrze zaprzeć. Ło. Praktycznie wkręcona. Tak jak mówię, takie wkręty to w ogóle jest bez sensu. Szkoda sprzętu, szkoda nadgarstków, ale to jest test, więc dlatego zawsze staram się Wam pokazać. To z drugiej strony fajnie, bo pokazałem jakieś tam maksimum. Oczywiście przypominam, że na baterii czwórce, ale jak dorwę ósemkę, to przetestujemy to jeszcze raz. Dobra, przejdźmy sobie do testu wiercenia. Wiertło łopatkowe 32 na rozgrzewkę, ponieważ wydaje mi się, że takie wiertło nie będzie żadnego problemu stanowiło dla tej wkrętarki. Oczywiście na biegu drugim słabsze wkrętarki dają radę, więc czemu tam ma nie dać? Próbujemy. Dobra, słuchajcie, zobaczcie, to wiertło się już jara od tej prędkości. Ono już było testowane na moich filmach, także nie jest zbyt tutaj fajnym wiertłem do testów, darujmy sobie. Przejdźmy sobie teraz na wiertła świdrowe, wiertła, które wymagają dużych momentów obrotowych i zostaniemy tutaj na biegu drugim. Tutaj mam największe, które zaraz przetestujemy, 32 mm. Tutaj to w ogóle z tym wkrętarki 50-60 Nm mają problem na biegu pierwszym, a my sobie spróbujemy na biegu drugim. Tutaj mamy wiertło 25 i też próbujemy na biegu drugim.
Strasznie się zapycha. Dobra, przeszło. Miało tam jakiś problem, może tam był sęk. No i co, spróbujmy to 32 mm. Wiertło ma uszkodzony uchwyt hex, także musi być wkręcone jak wiertło cylindryczne. 32 mm świdrowe na biegu pierwszym. Czekajcie, muszę troszeczkę to przesunąć, żeby tutaj mieć miejsce. No i co, spróbujmy. No szło rewelacyjnie. Spróbujmy to dokończyć. Poszło dalej. Teoretycznie jakieś tam zatrzymania było. Zauważcie też, że te wiertła bardzo dużo urobku produkują, które nie nadążają wypychać. Przejdźmy sobie dla formalności na bieg pierwszy i zobaczmy na biegu pierwszym. O, nie w tą stronę obrotu. Na biegu pierwszym oczywiście masełko. Dobra, mam jeszcze taki wynalazek. Jest to wiertło również świdrowe FI 16, ale długość 40 cm. Te belki połączone mają 42 cm, więc będziemy podczas całego wiercenia w materiale. No i też sobie zaczynamy od biegu drugiego. Próbujemy. Zatrzymuję się, żeby nie było, mój docisk tutaj za bardzo nie ma znaczenia, jeżeli docisnę mocniej, szybciej się zatrzyma, ale jest to wiertło samowiercące, więc ono ma tam na początku gwint i tak naprawdę samo ciągnie mi sprzęt. Dobra. Nie będziemy już się męczyć na tym biegu pierwszym, znaczy drugim, przejdźmy właśnie na bieg pierwszy i spróbujmy.
No i do samego końca bez żadnego problemu. Zauważcie, że też jak na biegu pierwszym, jak wierciłem tym wiertłem łopatkowym, ono dużo lepiej odprowadza wtedy urobek. Na biegu drugim są to za szybkie obroty i się często po prostu otwór zapycha. Wykręćmy jeszcze sobie. No wykręcenie to już w mgnieniu oka. Dobra, zanim przejdziemy sobie dalej, zobaczcie jedną rzecz. To, co widzieliście na teście, było na w pełni naładowanym akumulatorze. Nic poza wideo nie było robione, żadne dodatkowe próby, żadne, że tak powiem, momenty, które ponownie nagrywałem. I zobaczcie na akumulator. 15% zostało. Nieźle. A jego temperatura to 58, przed chwilą było 59, no ale wiadomo, tutaj jest chłodno, więc zaczyna spadać. Także ten potwór wymaga dużo naprawdę mocy. W związku z czym ósemka jak najbardziej wskazana. Dobrze, słuchajcie, podsumujmy sobie to jakoś. Generalnie zapomniałem Wam chyba na początku filmu powiedzieć, że cena tej wkrętarki to 450 zł. Co jak na wkrętarkę o takim momencie obrotowym i pięcioletniej gwarancji oczywiście jest rewelacyjną ceną, co tu dużo mówić, ale Parkside przeważnie z tymi cenami, no w Parkside było to naprawdę fajne. Jeśli chodzi o działanie, no widać, że ma tutaj potężną moc, co tutaj dużo mówić. Testowaliśmy to na czwórce. Na ósemce oczywiście byłoby jeszcze lepiej, ze względu na to, że ósemka jest na dwóch pakietach, czwórka jest na jednym pakiecie. Tak jak mówiłem, jeżeli uda mi się zdobyć ósemkę, to dogram jeszcze jakiś krótki film, gdzie tylko porównamy sobie jakieś największe wkręty. Jednak już na czwórce widzieliśmy tutaj, że jest naprawdę potencjał, szczególnie jeśli chodzi o wkręcanie na biegu drugim, było widać, jak duże wkręty jesteśmy w stanie wkręcić mimo akumulatora 4 amperogodzinnego. Szczerze mówiąc, w taką wkrętarkę wolałbym używać z akumulatorem czwórką, no bo ona już jest bardzo duża i bardzo ciężka, więc dodatkowe kowadło w postaci ósemki no nie pomaga, wiadomo. Jeśli chodzi o wkrętarkę, słuchajcie, muszę ją naprawdę ok ocenić dosłownie po tych pierwszych kilku wkrętach. Wiem, że to taka może średnia ocena, ale działa dobrze, nic nie odcina. Oczywiście odcinało gdzieś tam na biegu drugim, ale to już ze względu na zbyt duże wkręty jak na bieg drugi. Ta <laughs> śmiesznie wyglądająca rękojeść boczna w praktyce okazała się bardzo fajna, ponieważ bardzo pewnie się ją trzymało i nie czułem tych 150 Nm, że zaraz mi zrobią krzywdę. Przez to, no naprawdę, przez to, że ona jest dosyć długa, jest całkiem inne przełożenie i fajnie się to używa. Tak jak mówiłem, cena ok, gwarancja ok, ale takie podstawowe pytanie, jakie mi się tutaj nasuwa, dla kogo i po co ten sprzęt? Nie wiem, może się ze mną nie zgodzicie, od tego jest sekcja komentarzy, możemy podyskutować, ponieważ tak, ja wiem, że jest dużo profesjonalnych firm, które mają 130-150 Nm, ale to są profesjonalne firmy i teraz tak, biorąc pod uwagę, że Parkside jest w markecie spożywczym, kupujemy to raczej do majsterkowania, no to nie wyobrażam sobie majsterkowicza, który używa takiego czegoś. Takiego czegoś w sensie na co dzień, że ma taką wkrętarkę. Okej, zdarzy się może raz na jakiś czas to jakiś większy wkręt do wkręcenia, ale można sobie wtedy poradzić inaczej. Gdybym ja miał do wyboru taką dużą wkrętarkę kupić, a męczyć się z takimi wkrętami, no to oczywiście, że wybrałbym zakrętarkę. Natomiast jeżeli bym pracowałbym w jakiejś firmie, czy też po prostu sam posiadał swoją działalność gospodarczą, gdzie no, wkręciłbym naprawdę duże wkręty i wolałbym na przykład z jakichś powodów mieć wkrętarkę, a nie zakrętarkę, No to chyba wtedy wybrałbym po prostu profesjonalną półkę jakąś. Okej, fajnie, że jest takie coś w ofercie, to na pewno skłoni innych producentów do jakby nie było może wyrównania tej oferty, chociaż dla mnie pogoń za newtonometrami nie jest taka super, lepiej zrobić lepszą jakość niż dowalać tych newtonometrów. No ale słuchajcie, jest, działa, działa bardzo fajnie. Ja oczywiście jeszcze sobie ją potestuję, może macie jakieś pomysły, może z czym przetestować. Wiem, że zaraz pojawi się, żeby Erbauera 120 do tego przyrównać. Nie mam, ale może postaram się zdobyć. Byłoby to fajne porównanie, byśmy zobaczyli wtedy czarno na białym, czy te 150 Nm podawane przez Parkside'a jest po prostu tak, jak powinno być, mocniejsze niż 120 Nm wkrętarka Erbauera. Na ten film to będzie wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jak macie pytania, piszcie w komentarzach. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.